Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Alicja Bachleda-Curuś i Marcin Gortat biorą ślub. Zaproszenie otrzymał Colin Farrell. Na ten moment czeka cała góralska rodzina Alicji BachledyCuruś 35 l. U nich wszystko musi być po bożemu. Kiedy aktorka przedstawiła ukochanego Marcina Gortata, 34 l. Rodzinie z Zakopanego, jej bliscy odetchnęli z ulg. Górale, spojrz na CZ Bowieka i widz, ile jest wart. Marcin U kreska wszedł do rodziny. Traktowany jest jak swój. Dba o Alicję i jej synka, ale co najważniejsze, powa kreska nie o nich myli. To CZ Bowiek, który odniósł sukces, a teraz chce postawi na rodzin, a to dla górali największa, wito mówi rewii osoba z rodziny Alicji. Nie da się przecie kreska ukry, kreska e nazwisko Bachleda-Curuś znaka kreska dy Zakopiatczyk, amo kreska e i k kreska dy Polak. O rodzinie aktorki mówi się góralska arystokracja, która dzieli się na kilka klanów. Jeden z nich, wywodzący się od Jakuba, to zbynni narciarze alpejscy. Drugi, pochodzący od Jana, to biznesmeni. Z tego drugiego klanu pochodzi Alicja. To w banie oni organizują zjazdy rodzinne i bardzo pielgnują tradycji. U nich wszystko musi być po bożemu. Narzeczectwo, lub i dopiero dziecko. K kreska dy to wie i przestrzega, a jak nie, to od razu jest upominany przez nestorów rodu, opowiada o zasadach panujących w rodzinie osoba z Nizwizana. Alicja nie zawsze przestrzega ustalonych zasad.
Od lat mieszka w USA, gdzie robi karierę i próbuje y sobie kreska życie. Jednocześnie, a to nie spotyka się z akceptacji rodziny. Wie o tym i nie ukrywa, kreska e dotychczas w rodzinie bywa czarnowc. Nieformalny związek z Colinem Farrellem, 42 L. I w końcu samotne macierzyństwo jest bardzo dalekie od zasad uwiconych tradycji. Nie powielam tradycji dotyczących map kreska ectwa. Bo u nas panuje opinia, kreska e tradycyjne podejście do rodziny gwarantuje spokojne kreska życie. A mnie to nigdy nie było dane, mówi i dodaje, nie ja jedna jestem czarnowc. Mój starszy brat Tadeusz jest równie niepokorn dusz i romantykiem jak ja, zdradza. Kiedy Ju kreska przyje kreska D kreska A ba do Polski, spotyka Basi z rodzicami Lidii i Tadeuszem, ale nie z wujostwem. Baba si krytyki z ich strony, dlatego zrezygnowała z uczestnictwa w rodzinnych zjazdach. Y swoim kreska życiem, nie mylaba o lubię, ale jednocześnie nie chciała si z tego tabu maczy. Nie marzybam o lubię. To wszystko zale kreska y odem kreska czyzny. Tylko ten w baci wymokreska e w nas roznieci takie marzenia, wyznaje. Stabosi. Kiedy pozna ba Marcina, poczuł ba kreska e to m kreska czyzna, z którym chce i przez kreska życie. Wie, kreska e nie jest dla niego bat w partnerk. Silna, chodźca swoimi, cie kreskakami i przyzwyczajona do tego, kreska e robi co chce, ale podjęli ju kreska decyzji i CHC by razem. Rozpoczynaj nowy etap w swoim kreska życiu.
Zamieszkaj razem w Los Angeles i planuj ślub tradycyjny w Polsce, na którym bawi się będzie cała rodzina Alicji oraz były partner Colin Farrell, z którym Ala po rozstaniu pozostaje w przyjacielskich stosunkach. Ślub pozwoli jej w pełni wróci do rodziny i uczestniczy w zjeździe Bachledów zaplanowanym na przyszły rok.